Dlaczego pragniemy tego, co nas niszczy? Bardzo ciekawe pytanie. Wyobraź sobie taką sytuację. Mężczyzna mówi do mnie: za każdym razem, gdy zrywam kontakt, gdy postanawiam, że zakończę z jakimś złym nawykiem, wracam do tego. W tej właśnie chwili, gdy to mówię, czuję się żywy, pełny pewności siebie, jestem pewny siebie i tak dalej. Ale następnego dnia albo za tydzień nienawidzę siebie za to. W takich sytuacjach zazwyczaj spoglądam na daną osobę i pytam, dlaczego czujemy się bardziej żywi, pewni siebie, goniąc za tym, co wiemy, że nas niszczy, a zamieramy w bezruchu, gdy przychodzi czas, żeby budować to, co mogłoby nas wzmocnić? Zazwyczaj w takich momentach zapada cisza. Bo to jest dokładnie ten dylemat, w którym tkwi wielu z nas. I ja sam też mam z tym problemy czasami. Większość mężczyzn, z którymi pracowałem, zmaga się z takimi dwoma więzieniami. Jednym jest pragnienie, bieganie za impulsami, robienie czegoś, co chcemy, po prostu chcemy, tak? Ale to wszystko wysysa nasz spokój. Drugim takim więzieniem są wątpliwości, ciągłe analizowanie, przemyśliwanie nadmierne, przechodzenie każdego scenariusza. To życie po prostu przecieka nam przez palce. Oba są jak kajdany. Żadne nie prowadzi do żadnego rozwoju, do żadnego wzrostu. Dlatego w takich sytuacjach zazwyczaj pytam, kiedy to pragnienie ciągnie cię w jedną stronę, czy jest ono zgodne z tym, kim się stajesz, czy być może to tylko resztka starego nawyku, który boisz się porzucić. To jest pierwszy klucz do tego, żeby się zastanowić, zatrzymać się. Pytanie, które przebija przez mgłę. Następnie taką poradę, którą czasami udzielam, to to. Nie staraj się robić wielkich kroków. Zapomnij o tych wielkich krokach. Każdego dnia po prostu wykonaj jeden krok, którego twoje przyszłe ja nie będzie się wstydzić, z którego będzie dumny. Jeden krok. Najmniejszy, jaki możesz zrobić. Bo prawdziwe tempo, prawdziwy wzrost nie rodzi się z chaosu, nie rodzi się z wielkich skoków, on buduje się w małych, konsekwentnych wyborach, które dają ci cichą siłę.
Następnie proszę także, albo doradzam, by na koniec każdego dnia dana osoba zapisała sobie takie pytanie, odpowiedziała na nie szczerze. Gdybym przeżył dzisiejszy dzień jeszcze 100 razy, dokąd by mnie to zaprowadziło? Czy to jest droga mężczyzny, którym chce się stać? Jeżeli odpowiesz na nie szczerze, da ci to brutalną jasność. Wielu się tego boi. Wiem o tym. Ale gdy już spojrzysz prawdzie w oczy, wszystko się zmienia. I bonus. Bonusik dla ciebie. Jeszcze jedna taka praktyka, którą czasami daję swoim klientom. Bardzo często. Każdego dnia, dosłownie każdego dnia przeznacz godzinę albo chociaż 30 minut bez technologii. Tylko ty i cisza. Ponieważ ten czas odcina hałas, resetuje twoją uwagę i pozwala ci zobaczyć, gdzie pragnienie i wątpliwości naprawdę przejmują kontrolę nad tobą i twoim życiem. Pamiętaj, że prawda jest taka, siła nie rodzi się z zabicia pragnień czy zaprzeczania wątpliwości. Jesteśmy ludźmi, mamy to. Każdy z nas ma te wątpliwości i różnego rodzaju blokady. Siła rodzi się z ukierunkowania ich na przyszłość, na taką przyszłość, w której będziesz dumny. No i teraz tak na zakończenie zostawię Cię z takim pytaniem. Jakie pragnienie tu i teraz ciągnie Cię w stronę chaosu, a jaka wątpliwość trzyma Cię w miejscu? Zastanów się nad tym dziś wieczorem, powiedz sobie szczerze, ponieważ gdy znajdziesz szczerą odpowiedź, tam zacznie się Twoja zmiana. Jeśli czujesz, że to z Tobą rezonuje i chcesz pogłębić pracę nad sobą, kontaktuj się ze mną. Razem znajdziemy drogę do spokoju, jasności i siły rozwoju, który Cię naprawdę zbuduje. Wypróbuj te porady, daj znać, jak Ci pomogły, albo nie. A ja z tego miejsca, jak zawsze, życzę Ci wielu błogosławieństw.